Wstaję sobie, odwracam głowę, patrzę przez okno, a tu taki wschód słońca piękny. Przepiękny kolor. Piżamka z paczki od Nakami. Skarpetki już świąteczne. Jest klimat. Jest ciepło i przytulnie. To będzie długi dzień, długi vlogmas, bo sporo rzeczy jest do zrobienia. Jest ósma, jakoś po ósmej, więc dosyć późno na miejsce, w które się wybieram. Zaraz przyjedzie po mnie Adam i jedziemy na giełdę staroci w Szombierkach. Szombierki to taka dzielnica Bytomia. I są to największe targi staroci w Polsce. Jeżeli jesteście tutaj nowi i jeszcze tego nie wiecie, to moi rodzice tam handlują, oni już tam są oczywiście. I ja z nimi handlowałam na takiej giełdzie, co prawda nie na Szombierkach, ale wtedy jeszcze były na placu Telmana od jak miałam kilka lat tak naprawdę jeździłam i z nimi handlowałam, targowałam, więc stąd to moje zamiłowanie też do tych wszystkich starych przedmiotów, starych mebli, przedmiotów z duszą. Mam ogromny szacunek do takich rzeczy. I też jeżeli tutaj jesteście i jeszcze o tym nie wiecie, to mam drugi kanał, nazywa się Klasyka, ClassyKA. To takie, wiecie, podwójne znaczenie, jako klasyka polska i jako klasyk Karoliny i jako Classy Karolina. <laughs> Więc tak, tam sobie opowiadam o historii kosmetyków, o marketingu, o historii kina, telewizji, tego wszystkiego. I jest tam mnóstwo ciekawostek i właśnie jeszcze też na tą giełdę staroci szukać tych perełek, które Wam tam mogę pokazać, czyli starych kosmetyków, bo mam już sporą kolekcję, no a ona się będzie cały czas powiększać, więc jedziemy, tam jest ładna pogoda, więc zdecydowałam się, że jednak pojedziemy. Później po tej giełdzie z rodzicami muszę pojechać na moje mieszkanie, bo mam swoje mieszkanie na Śląsku i tam pozałatwiać sporo rzeczy, też uporządkować strych. Jest naprawdę duży i jest co tam robić, więc dzisiaj będę się brudzić.
Później będę pierniczyć, <laughs> piec ciastka z moją siostrą, to jest coroczna tradycja, więc naprawdę dzisiaj będzie bardzo zabiegany dzień. Będzie mnóstwo rzeczy bardzo fajnych się działo. Jeszcze pomiędzy mam sporo rzeczy do załatwienia, jeszcze bym musiała zmontować dwa filmy tego vlogmasa plus film na jutro i tak naprawdę nie wiem, jak rozciągnę ten dzień i te wszystkie godziny, żeby się z wszystkim wyrobić. Nie mam pojęcia, ale dam radę, dam radę, muszę, coś wymyślę. <laughs> No, ale mam nadzieję, że miło Wam się będzie oglądało. Zabieram Was i na tą giełdę. Nie mogę się już doczekać i mam wielką nadzieję. Wiecie, to nigdy nie wiadomo, czy cokolwiek się znajdzie. Tam nie można jechać z nastawieniem, że akurat daną rzecz się znajdzie, ale często jest tak, że znajdujemy coś, o czym nawet nie mieliśmy pojęcia i po prostu to jest to, to jest to, więc oby tak też było tym razem. Idziemy. Dojechaliśmy. Już widać, że jest mnóstwo ludzi, mnóstwo kupujących. No jest to ostatnia giełda w tym roku. Ona jest zawsze w piątek i sobotę, pierwszy piątek i pierwszą sobotę miesiąca. Więc tak, no, ostatnia w tym roku giełda. Znajdziecie tutaj wszystko i nic. Są na przykład takie kartony, w których można sobie grzebać. Nawet tutaj jakieś swojskie przyprawy, czosnek, materiały. Wszystko, tylko po prostu trzeba mieć <laughs> ogrom cierpliwości, żeby tutaj wszystko przeglądać. Jaka piękna maszyna do szycia w ślicznym kolorze. A to jest tylko niewielka część tego całego targowiska. Się tam ciągnie i ciągnie. Starych bombek dużo. Piękne meble art dekowskie, stare zabawki. Póki co to tylko Adam kupuje. <laughs> Już widzę, że pieniądze znowu sobie ciągnął, więc kolejną rzecz kupił. A ja na razie nie. Zawsze rozglądam się po książkach, czy nie ma przypadkiem tutaj no, książki o Maxie. Bo szukam, szukam, mam ją, ale chciałabym też dla Was, bo ona jest złotem czystym. Nareszcie coś kupiłam, ale pokażę Wam w domu, bo to Wam mogę pokazać. To nie będzie to częścią materiału do filmu, więc jak najbardziej Wam pokażę. I to za dyszkę. Za dyszkę. Brawo ja. Piękne sanie. To jest drugi kolejny wielki plac. Tam jest jeszcze cała alejka. Jeszcze tutaj jest naprawdę ogromne. Potrzebujecie tutaj dobre kilka godzin, żeby to wszystko obejść.
Tradycyjnie zawsze jak tu jesteśmy, Adam musi zjeść oscypka z grilla z boczkiem, a ja chyba sobie takiego żurawina wezmę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. <laughs> Kolejka jest, musimy czekać. Niech pani poczeka. Smażą. No i się obkidrałach po śląsku, czyli się ubrudziłam. Trudno. Też znajdziecie bardzo dużo takich elementów drewnianych, jak chcecie coś sobie przerobić meble. Przepraszam, Adam. Kopię cały czas Adama. Bo patrzę na wszystkie strony, a nie pod nogi. Stare obrusy, serwety. Piękne bujane krzesło. Wydałam wszystko, wszystko co mam w portfelu. I jeszcze <laughs> ukradłam z Adama portfela. Ale kupiłam coś takiego. Deal życia po prostu. Nie pokażę wam tego niestety. Nie teraz, to będzie na film, ale jestem tak cholernie szczęśliwa i dumna. Po prostu to, co wydałam, to i tak nic w stosunku do tego, ile to jest warte. A jest tak piękne. Szkoda, nie wiem nawet co powiedzieć, no. Nie mam już nawet ani złotóweczki w portfelu. Wydałam wszystko, wszystko, ale było tego warte. Wow. Chyba się zakochałam. Patrzcie na ten kredensik. Jacie. Jakie to piękne. Jestem tak podekscytowana, tak się cieszę. Już wracamy, no bo nie ma ani złotówki w portfelu, to nie ma co. Ale jedziemy do sklepu, gdzie można płacić kartą. Jedziemy do Tediego, do Kika, no bo Adam tam jeszcze ma swoje właśnie rzeczy do załatwienia. A ja jak zwykle skorzystam na pewno z czegoś. Ale mam dzień dzisiaj, zrobiłam sobie prezent na Mikołaja, że hej! Zobaczcie, jaka wielka boho dekoracja jest tutaj w Tedim. Jest naprawdę ogromna. Do porównania koszyk. O, mega. 75 zł. Te drabinki też fajne. Jaki porządek w pudełeczkach, w ozdobach. Tak się trzęsie biedactwo moje. Taki kot. Widzicie, jak on drży. O, moje, tak się przytulam. Smutno ci było. Mogłeś skorzystać i zwiedzać całe mieszkanko, a ty się pewnie schowałeś. Czekałeś, aż wrócę. Teraz idziesz odważny? Co to?
O, myszki. Moja krewetko krówka. Takie puzdereczko kupiłam na targu staroci za 10 zł. Stwierdziłam, że będzie naprawdę fajne na jakieś moje starocie. O, i jest Jędruś. Tak się otwiera. Jest taki bardziej, wiecie, na biżuterię, na jakieś bibeloty, ale też na jakieś piękne kosmetyki też może być. Takie ładne. Przemiły pan był taki starszy. Opowiadał o swojej żonie, że już będą mieć 56 lat po ślubie. No i tak kupiłam od niego właśnie pudełeczko. A w Tedim to chyba nie, to w Kiku kupiłam takie długie zapałki. Bardzo lubię je. Znowu taką samą torebkę świąteczną. Tutaj jeszcze jedną. Kupiłam po prostu, wiecie, tutaj, żeby były w domu już na Śląsku. Na dzisiejsze pierniczenie kupiłam takiego dużego ciastka. Zawsze chciałam takie właśnie pierniczki, wielki ciastek. Kupiłam sobie okrągłe płótno i mam w domu już wielkie płótno, które czeka kilka lat, żebym nareszcie coś namalowała na nim. Ale stwierdziłam, że może to tutaj właśnie takie okrągłe, no chyba coś jednak namaluję i zawieszę może na swojej własnej ścianie, zobaczę. Bo tak zawsze jak coś robię dla siebie, czy chciałam kiedyś malować, żeby to sprzedawać, to mi to nie wychodzi. Bardziej tak maluję, żeby dać komuś w prezencie, ale zobaczymy. Kupiłam takie właśnie okrągłe płótno. No i papier do pakowania prezentów. Jak widać w tematyce neutralnej, w tonacjach neutralnych, ze złotem. Takie proste, klasyczne. Co tam, Jędruś? Fajnie tu jest, nie? Fajnie jest. Moje ty kotki. Teraz mam misję, muszę podzielić co dla kogo. No wiecie, że dostaję mnóstwo kosmetyków i rozdzielam po mojej rodzinie oczywiście te, które no nie jestem w stanie ich wykorzystać, bo na przykład dostaję całe kolekcje, ale w grudniu dorzucam się do wielu paczek i na przykład stwierdziłam, że podzielę się dobrociami, które ostatnio dostałam od Nakomi. Na przykład tym domkiem, żeby się miło zrobiło, tutaj tym portfelem z szalem, kosmetykami. I jadę do moich przyjaciół, do Basi i Łukasza, których mieliście okazję poznać na vlogach z Tajlandii, z tego roku jeszcze. To sprzed czasów pandemii, wiecie, były jeszcze takie czasy kiedyś. Więc tak, oni organizują szlachetną paczkę, wybrali taką starszą, samotną panią, która no, potrzebuje pomocy, więc oprócz Dorzucenia się finansowego z mojej strony. Stwierdziłam, że jeszcze właśnie dam takie miłe rzeczy, świąteczne akcenty, właśnie taki zestaw kobiecy i kilka kosmetyków. Dorzucam się jeszcze do jednej paczki, gdzie jest to rodzina, gdzie są dwie nastolatki, więc zdecydowanie się ucieszą, takie starsze nastolatki, z kosmetyków. Więc muszę to wszystko posegregować, bo tu przywiozłam w takim kartonie dużym, w torbach, podzielić i rozwozić po prostu do osób, które to wszystko organizują, więc zabieram się do pracy, a później idę już robić ciasteczka, pierwszą część tak jakby ciasteczek. Cześć, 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 cześć. Się bawić? Pokaż.
Jajkami.
Pokaż, jakie masz.
Ty będziesz Anią, a ja Elzą.
A laleczkami. Anna. Pokaż Elza.
A ja mam Elzę.
Domek jest. Diesel.
To jest.
Ja wiem, że jestem smaczna. Jaka dobra ciocia. No, dzięki.
Trochę pomalowałam, ale to nic.
Dzięki, to jeszcze brudne jest.
Muszę postroić.
Siu, już, już, już. Dawaj, dawaj, dawaj ten język, dawaj.
A ja
Dawaj go. Titit. Titit. Ma piesia moja, moja, moja. A poproszę. Herbatkę mi możesz zrobić.
już wystałem się. A tu będą tylko do Jasi.
Aha, jeszcze taka lala. Z innej bajki.
Mhm.
Mhm.
Ej, gdzie ta?
Jeszcze Barbie jest. Full impreza. 4 osoby mogą być w domu obecnie. Może być. Toaletkę nawet masz. Tam jest toaletka.
Nie, tu jest Oleta.
Tu jest, a toaleta, tak. Ubikacja tutaj jest. A takie, żeby się malować, to tam, tak? Taki kącik. Aha.
Tu się otwiera szafki.
Ale szafki fajne. Co ty masz? Pokaż, co to za zabawka. Dawaj. Dawaj.
Nie da się. Zostaw już to.
No, ale i tak nie widać, wiesz?
No, zostaw już to. Zobacz.
Dekorujemy domek na święta? Lalką?
Tak. Tylko że tu musimy skleić i dawać tu. A ja...
Czy ja wiem, żeby dach tak przyklejać, bombeczki? Może poukładamy im tutaj.
No.
Tak, no. Super będzie. Zobacz, jak ładnie świątecznie będą miały lale. Trzymaj, lala.
Trzymaj się tu.
Tu jest przepis na nasze pierniczki świąteczne, co roku bez zmian. Ja Wam dam w opisie oczywiście pod spodem ten przepis, bo on jest co roku, go wrzucam po prostu w tych vlogmasach z pierniczeniem. No i zaczynamy robić pierwszą część, czyli ciasto, bo musi swoje odstać. A to, co słyszycie, to chrapiący diesel. Już zmęczony, jeszcze nie zaczęliśmy robić ciasteczek. Dawaj tego zdrowego masła. O, Haniusia sypie.
Powolutku.
Może będziemy ze stołu zbierać.
Super.
Cukier puder.
Dużo?
No ale trafiaj.
Nie, bo jeszcze to się wyleje nam, Haniu. To musisz tylko wsypać, no. Hania mi pomaga.
Dużo?
Pięknie, wszystko. Super, dziękuję bardzo.
Wow. Czekaj, Haniu, jeszcze przyprawa. Mam, ciocia rozmiesza i jeszcze będzie przyprawa do piernika.
No.
Tylko traf, proszę cię. Jeszcze te dwie.
Haniu, super, ale ty jesteś kuchareczka. No, ale nie po stole może, tylko do... Tak. Ekstra. Już wszystko wsypałaś? Sprawdź, czy wszystko jest. Nic nie zostało?
Jeszcze trochę.
Da cynamonowy śnieg teraz w naszej kuchni. Jak ja dawno nie byłam na tym strychu. No, muszę to ogarnąć, ten mes tutaj. A, będzie walka. Ale uwielbiam ten strych. Kiedyś myślałam, żeby się przebić i zrobić sobie takie dwupoziomowe mieszkanie, ale słyszałam, że więcej z tym jest zamieszania i papierologii niż to jest warte tak naprawdę, więc odpuściłam. Ale kto wie, może kiedyś te belki bym odnowiła, zrobiłabym sobie takie wysokie mieszkanie, bo mieszkanie mam tak jakby pod tym strychem. A, ile to jest roboty. Taki trening dzisiaj miałam. To jeszcze nie koniec, ale nawet nie wiem, jak to skomentować, ale powiedzmy, że większość rzeczy uprzątnięte. Zobaczcie, jakie fajne ozdoby świąteczne moja siostra ma w kuchni. Zrobiła taki klimacik specjalnie na ciasteczka. Już urządziła. Pokażę wam jeszcze domki, które zrobił mój szwagier, bo wiem, że lubicie moje miasteczko. No ja je kupiłam, a szwagier robi sam. Tu już jest chłodny. Tutaj my mamy doping z siostrą. To jest tradycja, słuchajcie. No, tak na mocno już tutaj to wszystko. No, zobaczymy, co z tego będzie. Pada śnieg akurat. Hania nam sypie mąkę.
No, musisz dużo ćwiczyć. Widzisz, jakbyś zjadła zupkę, no to byś miała dużo siły. Bo gdzie tam koniec?
Tata mi pomaga! Dużo! Dużo śniegu! Śnieg!
No.
Hania rozbija jajo.
Uwaga! Tu do środka. O, rozbite.
<laughs> Chciałaś, żeby było. Dobra. To teraz musimy wyłowić to, co tam być nie powinno.
Brawo, Haniu. Ucieka!
Nieważne, będą chrupiące bardzo.
Ratuj.
Brawo, Haniu, super sobie poradziłaś.
O, skorupka.
O, jak miło. Będzie ten, pierniczki z niespodzianką. Nie, Hania? Takie są najlepsze, tak?
Jeszcze jedno.
Jeszcze jedno musimy wbić.
To ja.
No ty wbijesz, tak.
Tylko nie zgniataj.
Nie.
No bo ona widzi.
Gdzie? Tu?
Trzymaj tak jak poprzednio. W dwóch rączkach. No, mama ci to, ale nad...
Niżej.
O. No i teraz rozpołów.
Stucasz
O, pięknie. I wylej to jajko, no.
O,
Nie musisz jedno na drugie. Super!
ekstra, ale nam kuchara tu rośnie.
Brawo! No, zakop to teraz. Diesel.
Be, super.
Ej!
Super, jaka Hania jest brudna, jak ekstra. I o to chodzi. Przepraszam pana, można wyjść? Można? Pan się zmęczył pierniczeniem. Dobrze, wychodzę. Zostań, zostań. Cześć. Ciasto zrobione. Schodzę teraz na dół do moich rodziców i zabieram się za montowanie filmu na klasykę. A jeszcze później vlogmas. Jeżeli ten vlogmas pojawi się później, to powód jest taki, że jest tutaj wolny internet po prostu. Film zmontowany się dodaje. Post wrzucony. Jest godzina 19:23. Idę dalej pierniczyć. Już ledwo chodzę. Proszę bardzo, jakie miasteczko ja mam kupione, a to wszystko jest zrobione ręcznie przez mojego szwagra. Nawet się latarnie świecą. I przerobił ten domek, bo go kupiłam w tamtym roku, no to przerobił, żeby pasował do wszystkich tutaj domków. No ale patrzcie, jakie to jest wycinanie, jakie to jeszcze są szczegóły. No i te latarnie, które się świecą, moje się nie świecą. I teraz zazdroszczę i sama bym chciała mieć takie latarnie. No tu się świecą, zobacz, jak się ładnie świecą latarnie. I drzewka są. No ekstra po prostu. Nawet dzwoneczek dzwoni tu. <laughs> Zablokowałam go. O.
Piękne są.
Tu są fajne drzwi.
Tak, tam są drzwi i tam się wyciąga światełka, tak? Się zapala z tyłu.
Zo. Patrz jakieś.
Tam są, no. Który jest twój ulubiony? Pokażesz mi? Który najładniejszy domek?
Można otworzyć. Można nawet
Tak, można, tak. Hania prezentuje. Tu można otworzyć.
tak.
I tak się zapala.
Tak można zgasić, tak.
Tak. I tak można zapalić. Widzicie, macie instrukcję obsługi. Tak musisz, tak, od góry. Ładnie. I tak się zamyka, tak?
I siup.
I siup, i jest. I takie jeszcze świąteczne ozdoby. To jest przepiękny bukiecik. Taki bardzo zimowy, też jest bawełna. No pięknie to wygląda. Tego gagatka już poznaliście. Takie piękne. To wszystko moja siostra sama robiła. Nawet tego tu fajnego krasnala. Hania, a powiedz, kto robił te ciasteczka już? Kto je zrobił?
Czekają, żeby je zjeść.
One czekają, żeby je zjeść.
Mhm.
I ty już je jesz, tak? Nie czekasz?
Czekam.
Czekasz? Mhm. Już kilka tutaj zaginęło w akcji, bo Hania zrobiła wcześniej.
Jingle bells, jingle bells, jingle on the way.
Mojej siostrze się udzielił klimat.
O, Hani kupiłam ten.
Tu
<laughs> Nagrałam, jak pięknie śpiewasz.
Ho, ho, ho!
Merry Christmas and a Happy New Year. <laughs> To nie był ładny dubbing.
Chyba dopiero co słyszę.
uciskamy.
Dzwoneczkami, ceń, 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 ceń. Kolejne robisz?
Aha. Będą trzy.
I mocno, tu jeszcze główka, wszędzie musisz nacisnąć. Tak troszkę poruszać. Ten jest już po świętach. Te też. A te są jeszcze przed. Bo te nie wyszły. Ostatnia partia i mamy to. Pierniczki gotowe, a ozdabiać będziemy w innym terminie. Jeszcze jedno ciasto pieczemy na jutro. A nie próbuję usnąć, ale chyba ja tam będę musiała przyjść jeszcze. Bo wiadomo, jestem nowością. Przyjechałam z Warszawy, więc... A teraz mieszam tutaj.
Pora pójść spać. Bo Diesel już śpi. Kochani, czas na kalendarz pomocy. Zasłaniam tutaj, bo to zdjęcie nie jest zbyt lekkie do oglądania, delikatnie mówiąc. Ale wzruszyła mnie historia, wzruszyła mnie ta zbiórka. Dobrzy ludzie, ludzie o wielkich sercach postanowili stworzyć takie hospicjum dla chorych, umierających zwierzaków, aby było im po prostu lżej, aby te ostatnie lata, miesiące, czasem nawet dni przeżyły w takich bardzo fajnych warunkach, żeby wiedziały, że nie są same i że ludzie nie są tacy źli, nie tacy, którzy ich skrzywdzili na przykład. Więc 2 dni do końca, a zostało jeszcze naprawdę dużo pieniędzy do zebrania. Chodzi tutaj o remont, o tworzenie całego miejsca dla tych zwierzaków, więc nie wiadomo, ile tutaj tak naprawdę będzie też potrzebnych tych pieniędzy, ale myślę, że spokojnie możemy tutaj kilka tysięcy dorzucić od siebie. Przewinę tutaj, o, te zdjęcia są już o wiele bardziej łaskawe. Zobaczcie, powstaje naprawdę piękne miejsce dla kociaków, nie tylko, są tu też króliczki, zajączki. O, zobaczcie, na przykład też by chciał mieć fajny wybieg. No i są tu takie bardzo schorowane już zwierzaczki. Więc myślę, że inicjatywa naprawdę jest godna szacunku i wspieramy. Po prostu wspieramy, przelewamy. Ja już ledwo żyję, naprawdę muszę Wam powiedzieć, że mój zegarek dzisiaj jest ze mnie zadowolony, mój organizm nie. Ponieważ przeszłam grubo ponad 14 tysięcy kroków, a ten porządek na strychu to było 47 pięter, tam i z powrotem z obciążeniem, więc ćwiczeń tutaj też miałam sporo. Boli mnie wszystko. A jeszcze muszę zmontować tego vlogmasa i mówię to tylko dlatego, że martwię się, że on pojawi się dużo, dużo później, bo w tym momencie dodaje się jeszcze film, dodaje się już kilka godzin, film na klasykę, na jutro, a nie wgram tego, który zmontuję, jeżeli tamten się nie wrzuci. I nie wiem, jak to zrobię po prostu, czy ustawię sobie budzik gdzieś w nocy o 4:00, żeby zobaczyć, czy się dodało i szybko się wyloguję, przeloguję na drugie konto i dodam tego vlogmasa. Nie wiem, jak to zrobię. Nie przemyślałam tego wcześniej, żeby zmontować. Może nie, że nie przemyślałam, tylko po prostu już, wiecie, nie miałam na to czasu, żeby zmontować wcześniej i wrzucić jeszcze u siebie w domu, żeby już tam sobie czekał ten film na kanale. No i teraz po prostu z tym internetem u moich rodziców jest problem.
Ale jakoś to rozwiążę, dam radę, słuchajcie, i zobaczycie dwa filmy. Tylko może być tak faktycznie, że będzie poślizg, ale to już Wam chyba wspominałam, że jak jestem u rodziców, to takie rzeczy mogą się dziać, bo tutaj ten internet jest po prostu bardzo słaby. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za kolejny dzień ze mną. Mam nadzieję, że był dla Was ciekawy. Dla mnie, ja mam wrażenie, że ten dzień to już, że nie wiem, już jest co najmniej następny dzień, bo tak długi był ten dzień, tyle się działo. Dużo też takich fajnych rzeczy. Były pierniczki, były tańce z moją siostrą, Haniusia robiła też pierniczki, no i giełda staroci rano. Naprawdę mega. Poza tym wysiłkiem może fizycznym i tym papraniem się w tym kurzu, w pajęczynach i tak dalej, to ten dzień naprawdę był fantastyczny po prostu. No to co? Do jutra, nie? Pa, pa.